Coraz częściej mówi się, że zamówienia publiczne mają być jednym z kół zamachowych polskiej gospodarki i odpowiedzią na widmo kryzysu spowodowanego epidemią. Czy to możliwe? Zdecydowanie tak. Czy planowane inwestycje publiczne mogą okazać się instrumentem wsparcia polskich przedsiębiorców? Raczej tak. Czy to łatwe? Zdecydowanie nie. Dlaczego? Zaraz wyjaśnię. Serdecznie zapraszam. Jak już wspominałem w jednym z pierwszych filmów, wartość rynku zamówień publicznych w Polsce sięga około 200 miliardów złotych, czyli mniej więcej 8-9% PKB. Choćby z tego powodu jego wpływ na gospodarkę jest olbrzymi. Nie dziwi zatem, że w zamówieniach publicznych upatruje się często ważnego instrumentu oddziaływania na gospodarkę i stymulowania oczekiwanych procesów gospodarczych przez władzę publiczną. Od 1 stycznia obowiązują nawet przepisy, poprzez które ustawodawca zobowiązał Radę Ministrów do opracowania polityki zakupowej państwa, która między innymi powinna określać pożądany kierunek działań zamawiających w obszarze zamówień. Nie oznacza to jednak, że zamówienia publiczne mogą być wykorzystywane do systemowego wspierania konkretnych przedsiębiorców, czy nawet określonych ich grup. Oczywiście istnieją pewne rozwiązania, których zastosowanie może sprawić, że pewnym przedsiębiorcom będzie łatwiej uzyskać publiczny kontrakt aniżeli innym. Jednak decyzja o ich zastosowaniu musi wynikać z obiektywnie uzasadnionych potrzeb zamawiającego. Natomiast zasadniczo niedopuszczalne są działania polegające na deklarowaniu, że o udzielenie zamówienia publicznego mogą ubiegać się konkretni, zindywidualizowani wykonawcy. Innymi słowy, to, że zamówienia publiczne mogą stać się kołem zamachowym gospodarki, absolutnie nie oznacza możliwości ręcznego sterowania, oddziaływania na procesy rynkowe poprzez kierowanie środków publicznych, środków finansowych, zleceń do konkretnych przedsiębiorców. Dlaczego? Bo pierwszoplanową funkcją unijnego, a w ślad za nim polskiego prawa zamówień publicznych jest ochrona konkurencji. W perspektywie historycznej oczywiście prawu zamówień publicznych przypisywano różne funkcje. W XX wieku można wskazać kilka przykładów polskich przepisów zakładających choćby preferencje krajowe, czyli swego rodzaju nakazy udzielania zamówień wyłącznie polskim wykonawcom. W tym kontekście rzeczywiście zamówienia pełniły funkcję narzędzia oddziaływania na gospodarkę o charakterze w zasadzie interwencjonistycznym. Obecnie, a więc po przystąpieniu Polski do Unii Europejskiej, nie budzi jednak wątpliwości, Że pierwszoplanową funkcją prawa zamówień publicznych jest ochrona konkurencji, z której wynika obowiązek równego traktowania wszystkich wykonawców, w szczególności w ramach Unii Europejskiej. Kilka lat temu Trybunał Sprawiedliwości jednoznacznie i syntetycznie potwierdził swoje wcześniejsze stanowisko, że cele unijnego prawa zamówień publicznych polegają na wykluczeniu równocześnie ryzyka preferencyjnego traktowania krajowych oferentów przy udzielaniu zamówień publicznych, jak też sytuacji, w których podmioty finansowane lub kontrolowane przez państwo, jednostki samorządu terytorialnego lub inne podmioty prawa publicznego miałyby kierować się względami pozagospodarczymi przy zawieraniu umów, przy podejmowaniu decyzji o udzieleniu zamówienia publicznego. Temu założeniu podporządkowane są przepisy polskiego prawa zamówień publicznych. Oczywiście w tych granicach, w granicach wyznaczonych zasadą uczciwej konkurencji i równego traktowania wykonawców, jak najbardziej zamówienia mogą i wręcz powinny być wykorzystywane jako instrument osiągania strategicznych celów, w tym wzmacniania gospodarki, jej unowocześniania, wspierania potencjału małych i średnich przedsiębiorców i tak dalej. Jak jednak można sobie wyobrazić, nie jest to takie proste, ażeby w tych granicach się zmieścić. I wymaga nie tylko dużej wiedzy i doświadczenia w obszarze prawa zamówień publicznych, ale również świadomości rynkowych uwarunkowań realizacji konkretnych przedsięwzięć. Dlatego właśnie wspominałem na początku, że z całą pewnością zamówienia publiczne mogą stać się kołem zamachowym polskiej gospodarki i dla poszczególnych zamawiających mogą stanowić cenny instrument oddziaływania na procesy gospodarcze, w tym instrument wspierania określonych rozwiązań czy technologii, które być może dostępne są szczególnej grupie wykonawców. Bo oczywiście ochrona konkurencji, a przez to wspólnego rynku i swobód traktatowych jest pierwszoplanową funkcją prawa zamówień publicznych, jednakże jej realizacja nie jest celem samym w sobie. Jest jedynie środkiem do osiągania efektywności ekonomicznej procesów zakupowych realizowanych w systemie zamówień publicznych. Natomiast kluczowe jest odpowiednie zdefiniowanie, jakie rozwiązanie w konkretnym przypadku tę efektywność zapewni. I może się okazać, że wybrane rozwiązanie będzie jednocześnie korzystne dla małych i średnich przedsiębiorców, że będzie wspierało lokalnych wykonawców, że będzie polegało, odwoływało się do postulatu skracania łańcuchów dostaw, co również promuje lokalnych wykonawców i tak dalej.
Tym bardziej, że przepisy nowej ustawy zawierają naprawdę wiele rozwiązań, które świetnie nadają się do realizacji tych celów, które w dalszej perspektywie mogą znakomicie przyczynić się do wzmacniania konkurencyjności polskich przedsiębiorców i polskiej gospodarki. Myślę, że takie wnioski wynikały też z moich wcześniejszych filmów, przede wszystkim w formacie Master Class do rozmowy z profesorem Michałem Kanią i dr Martą Anthoff. Tych zagadnień w jeszcze większym stopniu będzie dotyczył mój kolejny film. Gościem najbliższego Master Class będzie profesor Piotr Bogdanowicz z Uniwersytetu Warszawskiego, którego zapytam m.in. o rolę unijnej zasady ochrony konkurencji i jej wpływ na polskie prawo zamówień publicznych. Już teraz serdecznie zapraszam, a przy okazji tradycyjnie zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału. Do zobaczenia!